Hej, hej, nowy rok, ale niestety jeszcze stary Dying Light. Ale spokojnie, bo już niedługo będzie miała premierę druga część. A teraz przejdźmy do drugiej fazy aktualnego wydarzenia. Druga faza potrwa od 30 grudnia do 5 stycznia. I standardowo mamy tutaj trzy możliwe zadania do wykonania. O, i pamiętajcie, że ciągle jest jeszcze aktywna poprzednia faza, którą zresztą już omawiałem, jak i globalne wydarzenie ratowania tzw. ocaleńców czy innych żuli. Ale teraz dobra. Pierwszym zadaniem w drugiej fazie będzie zabicie 20 przemieńców, co nie powinno być jakieś super problematyczne, bo wystarczy w miarę potężna broń, dobra miejscówka, na przykład taka jak tutaj widzicie w slumsach, i powinno to szybko pyknąć. Nagrodą za to będzie miecz nocy złotej jakości z płatnego DLC jakiegoś tam Van Crane'a czy coś takiego. Więc jeśli nie macie tego DLC i nie planujecie go raczej kupować, to jest idealna okazja, żeby zdobyć taki mieczyk. Sam miecz jak miecz. Nie jest może zbyt potężny, ale chociaż ładnie wygląda. Drugim zadaniem jest zabicie 150 zombie, ale niestety wydaje mi się, że tutaj pojawiły się jakieś problemy z tłumaczeniem w samej grze już, bo te 150 zombie musimy zabić nie w normalny sposób, po prostu bronią czy jakimiś tam bajerami, ale poprzez na przykład zrzucanie ich z wysokości, co może być trochę upierdliwe, bo jednak 150 zombie to całkiem sporo, ale polecam tutaj używać przyciągającej kotwiczki, która jest teraz aktywna w tym wydarzeniu, jak widzicie teraz na materiale. Wtedy to dosyć sprawnie wygląda. Nagrodą za to będzie ciekawy pistolet, również z jakiegoś tam płatnego DLC o astronautach, który ma, wydaje mi się, elektryczną amunicję, ale co najważniejsze, jego ostatni pocisk w magazynku wyrzuca przeciwników w powietrze, jak widzicie tu na materiale, to jest ciekawy efekt, na pewnym obszarze i zatrzymuje, zamraża ich w tym powietrzu na parę chwil. Naprawdę fajny bajer. Trzecie zadanie, również źle opisane, ale co ciekawe dobrze przed wczytaniem gry, jak teraz widzicie, polega również na zabiciu 150 zombie, tylko w tym przypadku gołymi łapami, co też ze względu na co teraz trwa wydarzenie nie powinno stanowić jakiegoś większego problemu, bo mamy przecież super siłę. Nagrodą będzie Ciachblet RGB. Kocham tę nazwę po prostu, jak wymyślają twórcy, czyli jakoś gówno brońka na pierwszy rzut oka, no takie coś. Nie wygląda to zbyt potężnie, staty też raczej do dupy, złota jakość, nie wiem, może razi prądem, chociaż coś w tym stylu. I to tyle, to już prawdopodobnie ostatnie takie wydarzenie w grze i większe zmiany, bo przypominam, że już 4 lutego wychodzi Dying Light 2, więc cieszmy się wszyscy, a twórcy zapewne również skupią się na rozwijaniu drugiej części, naprawach i tak dalej. I bardzo dobrze, bo jedynka już miała tyle miłości, że to już wystarczy, niech lepiej skupią się na nowych bajerach. A co do przyszłych materiałów na moim kanale, to spodziewajcie się mojego podsumowania fabularnego właśnie pierwszego Dying Lighta i zapewne dodatku, tylko trochę później, co by to przypomnieć co bardziej leniwym tutaj osobom, co tam się działo w tej pierwszej części fabularnie głównie przypominam. Więc pewnie wleci jakiś beko materiał. No i dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, cześć!